Uczniowie wyznaczali przyspieszenie ziemskie. W doświadczeniu użyli linijki, stopera, sprężyny, ciężarka i statywu. Najpierw uczniowie zamocowali sprężynę w statywie tak, że zwisała ona pionowo. Następnie zawiesili na końcu sprężyny ciężarek. Gdy ciężarek zwisał nieruchomo, to wydłużenie sprężyny ponad jej długość swobodną było równe x równa się 7,8 cm. Po wprawieniu ciężarka w drgania pionowe uczniowie zmierzyli czas tn 11,2 sekundy pewnej liczby n pełnych drgań ciężarka. Na podstawie pomiaru czasu t uczniowie wyznaczyli okres drgań ciężarka równy 0,56 sekundy. Mamy pominąć masę sprężyny. No więc tak, w zadaniu 4.1 mamy ustalić liczbę n pełnych drgań ciężarka. Odpowiedź uzasadnij słownie lub obliczeniami. No więc tak, wiemy, że w czasie jednego okresu ciężarek wykonuje jedno drganie. Mamy czas, w którym wykonało się jakaś liczba pełnych tych drgań. No więc to n możemy tak naprawdę policzyć od razu jako ten czas, który oni zmierzyli do tego naszego okresu. No i ponieważ to będzie pokazywało nam, ile tych obrotów w danym okresie w tym czasie było. No i to będzie po prostu 20, jeżeli podstawimy dane liczbowe. Dalej w zadaniu 4.2 mamy obliczyć wartość przyspieszenia ziemskiego na podstawie danych wartości x oraz t uzyskanych w opisanym doświadczeniu. No więc tak, wzór mamy tak, wykorzystać x oraz t. No więc wykorzystajmy tutaj wzór na okres. Wiemy, że okres to jest 2pi pierwiastków z m przez k. Nie mamy tutaj podanego k, ale możemy tutaj wykorzystać właśnie to naciągnięcie tej sprężyny. Ponieważ wiemy, że to naciągnięcie tej sprężyny jest równe sile grawitacji, no to możemy zapisać tutaj na boku, że to kx będzie równe mg. Tak, bo tutaj mieliśmy napisane, gdy ciężarek zwisał właśnie nieruchomo, czyli siły się równoważą. To nam bardzo dużo mówi. I mamy wtedy ten nasz x 7,8 cm. Możemy od razu zapisać siła sprężystości jest równe Q. No więc wtedy z tej tutaj zależności brakuje nam K, no więc wyliczmy to K. K w takim razie będzie równe mg przez x. No i to K możemy wstawić tutaj do równania. Czyli będziemy mieli T równe 2pi pierwiastek m, x pójdzie na górę, na mg.
Masy nam się skrócą, zostanie nam x przez g. Musimy to g obliczyć, więc możemy podnieść obie strony do kwadratu. Będziemy mieli t do kwadratu równe 4pi do kwadratu razy x przez g. No więc wyznaczymy teraz z tego g. G będzie równe 4pi do kwadratu x na t do kwadratu. Wszystkie dane liczbowe znamy, wiemy, będzie równy 9,8 metra na sekundę kwadrat.